Miasto cię potrzebuje.
Śmieją się starej becie i pakują w Porsche. Zdaje się tyle kopy, że traktują mnie, jakby był listonoszem. Ledwo co zdałem liceum, nie czytałem książek, ale przeniosę ten wpływ trofeum najlepszego rapera w Polsce, tego i kolejnego milenium. Nie muszę mówić, że czekają, aż Rockstar to wyda jak GTA 6. Moja szósta płyta, chociaż hitów nagrałem, jakbym miał ich wydać 5. Living la vida loca, dziwko, cała Polska tego chce. Więc powiedz, jakim cudem czuję stres. Pora iść na swoje, opuściłem SBM. Dzięki za wspólną przygodę, ale mogliście lepiej rozejść się z 2115. Może wy udawaliście rodzinę, no ale ja nigdy nie. Ja, Booker mnie chujał na kasę, byłem łatwowiernym dzieciakiem, ale wybaczam, mama chyba cię nie nauczyła, że to nigdy się nie opłaca. 20 koła pod sceną, sam nawet nie wiem dlaczego. Szukałem złota, znalazłem diament, a nie byłem w stanie już nagrać niczego dobrego. Niby głową nie przebijesz muru, a na topsie dostałem jak kary na peron. Pytają, czemu nie dogrywam zwrotek, bo kurwa nie chcę robić siary raperom. Z salonu super auto se kupiłem, żeby dać się karnąć kolegom. Lamusy pierdolą mi, co jest muzyką, a przecież wydałem dopiero nowe buty Alligator, to nie Lacoste, tylko Louis Vuitton. Wybudowałem se posiadłość, 4 miliony nie chodzą ulicą. Chyba że właśnie wyszedłem na spacer, zapaliłem szlugę, odstawiłem pracę. Obrosę z pióra, bo anioł na masce. Diabeł ścierwo podaje na tacę. Zabieraj ten za mały dla mnie becel. Pogadaj z menadżerem se o stawce. Dogaduję z nim interes po wódce. Z kibla wyjmuję swoje przyrodzenie. Chyba znowu rozjebałem muszlę. Na Gucci porcelanę ją wymienię. Złota płyta, żadne wyróżnienie. Nawet nie zapytam, czemu zielenieje. Twoja szyja widać, że to nie kamienie. Jakaś cipa pisze, nie jesteś raperem. Numer jeden kurwa na cały kraj. Tu tyle co Zenek przez całą karierę. Niczego nie muszę już im udowadniać. Diamentowe płyty za płyty, nie single. W naszej ekipie to standard. Nie opowiadałem bajek, jak mówiłem 3 razy będę legendą. Bardzo zawiodłem się, że nie skumałeś, bo byłem pewien, że masz głowę otwartą. Wszystkie oczy na mnie, jak dyktuję trendy. Słuchajcie uważnie i stójcie na baczność, gdy rzucam fakty, niepotrzebne bębny, bo kurwa mówi młody łajcior. To co dotychczas nagrałem, to było rozgrzewką. Głównego jeszcze nie jadłem, scena dla mnie nie była nawet przystawką.